Witam wszystkich, jestem MakoXer, a ze mną jest...
Luxury kropka p l, cześć.
Witam, witam was w naszej nowej serii Gods Craft i zaraz będzie noc i nas potworki zabiją. Dobra, to chodź szybko.
Gra ktoś?
Rafnek. Co?
No chyba aż pięć osób gra. Ja pierdzielę. Co idiota. I to, co się robi w każdym survivalu, zbieramy drewno.
Gdzie? Aha.
O, workbench. Dziękuję. Zostawi nam workbencha.
Skąd tu workbencha wziąłeś? Ej!
Ła, co ty robisz?
Ty mnie walłeś.
Ja, ja tu, ja tu biję klocek, klocek drewna.
Drzewna.
Nie.
Tak. Ciekawe.
O Jezu, o Jezu Maria, myślałem, że krowa...
Ej! Piesek. Oswoję tego.
Masz kości?
Jedną. Ej, stary, nie uciekaj. E, nie dał się oswoić.
Oj, mam jakieś lagi dziwne.
Spieprzył ci pies.
No psie. Jej, mam psa.
Ła, ej, nie bij mnie. Ja mam, muszę, muszę go zabić.
Pies cię bije? Spoko.
Czemu mnie bił?
Nie wiem. Ale widzę Endermana i szkieleta.
Dobra, więc zrobimy jak starzy traperzy Minecrafta.
Daj miecz. Na, na pierwszą noc się chowamy w tym. W jakiejś bazie lepianka, nie? Oczywiście.
No ja już jestem pod ziemią.
No, no. Jedę gdzieś dalej, żeby nas nie znaleźli.
Znaczy ja już jestem pod ziemią, bo jest noc, nie?
No.
Jest tu może tepa?
Sprawdź.
Te...
O. O nie. Teraz mi lagi poszły.
O, jest tepa. Przyjmij. Przynajmniej jak ktoś źle spadnie, no to możemy się do niego tepnąć.
No. Dobra. Bijemy sobie.
Zamebluje. Ale mam lagi dziwne.
No właśnie, właśnie wiem, ja też miałem. O, poszło sobie.
Ale fajnie mi teraz z nagrywaniem chodzi. Ej, a może...
Ej, gdzie ty poszłeś?
O, tak będę nagrywał. Będzie, będzie w lepszej jakości chyba.
O. Ej, widzisz to?
Co?
Na, pust na pustyni jest jeziorek.
No, na mini mapie, nie?
No. Ja mam strasznie dużo.
E, na następny raz będę w małym okienku nagrywał.
No, ja zawsze nagrywałem w dużym, bo mi się lepiej grało zawsze.
No lepiej się gra, ale potem jest lepsza jakość.
A, dlatego ja renderuję sobie, kurde, w Windows Movie Maker na... Ej! Jakie Trolololo!
Dobra, chodź.
Mi pokazało żelazo, a wykopałem kobla. I Trolololo.
Chodź ty kwadrat, chodź ty kwadraciaku z ferajny.
Weź.
<laughs>
Ale przynajmniej mam fajnego skina nowego.
No ma. Kwadraciak z ferajny.
He. Pajo, pajo jajo.
Gdzie? Nie lubię pająków.
Bo one skaczą i są głupie.
One skaczą na ryj.
One chcą się kochać.
Nikt mnie nie kocha, to próbują je pocało pocałować, to spróbują, skaczą nam na ryj.
Dokładnie. Idziemy tam, bo chcę mieć jakąś fajną norę.
Co, chcesz mieszkać na pustyni?
Nie. O kurde! Przede mną się, przede mną się zrespili.
O, ej, wracaj się, wracaj się.
Czemu?
Ej, dwa creepery, dwa zombile.
Ale creeper ma, ma buchnąć? Wtedy, wtedy rozpierdzieli. Mia, miałeś zginąć od creepera. Od creepera. Gdzie jest, gdzie jest jeszcze jeden creeper? O kurde, on sobie tu chodzi. Nie, debil.
O, ten plugin to jest zgadny, że to nie, że te creepery jak wybuchają, to nic nie niszczą.
Bierzemy trzcinę.
Jak chcesz, to wiesz.
Dobra, przyda się na enchanting.
O, to jeszcze daleko przed nami.
Ale i tak będziemy grać. Na pewno będę grał, bo fajny serwer.
Ach, przypomina mi się czasy Minecraft Imagination. Jaskinia Tit.
A, fajny był odcinek.
Tak.
Przydałoby się jeszcze tutaj Adika zaprosić.
No, Adi do nas dołączy, bo tu jest ten. A nie, myślałem, że to ta... Mm, no, studnia.
O, to by było, to by był cud.
Ale to...
O, bagno. Przejdę przez te bagno. Ja, ja by to wziąłem jednego kaktusa na, na potem.
O, bagno.
Ech.
Ka- kaktus.
Jaskinia, idziemy do jaskini?
Od razu?
Po, po wągiel. Ja schodzę po wągiel. O, już jest wągiel. Ja kupię węgla i kobla. Węgla trzeba mieć!
A nie tak. Jakie trolololo mi się to zaczyna robić.
Co?
Bo mamy przed oczami. Teraz tu widziałem, że tu jest yy, lapis lazuli.
A, to pewnie jest kolejny serwer, gdzie są takie bugi. Na, ima na Imagination też tak było.
To mnie strololowało.
I ko kolejne jaskinia, jej.
Ile tu jest węgla. No i znowu taki bug. Oj, tu mi się wydaje, że to jest drewno. No.
Yy, masz patyki czy coś?
Nie, ja mam drewno.
To zrób pochodnie.
Bo się boisz.
Nie, ja nie lubię grać tak na pociemku. Wolę jak jest jasno, bo widzę. Łatwo coś przeoczyć.
Masz. Na razie tylko tyle.
No dobra.
Starczy po czternaście.
O, że słuchaj Bila?
Słychać, słychać charkotanie. Warkocze. Mi tu. Jakie to jest Trolololo. Ej! Koniec jaskini. Nie. Nie, ja się nie zgadzam, ja będę się kopał.
To co, pi to co piszemy tu set home'a?
Spiralnie.
Na razie.
No to pisz.
Tylko się tu ten... Tak wyrówna się to wszystko i będzie fajnie. Ej, wpadłem do dziury. Twojej. Dobra.
Ja się kopię w dół. I coraz, i coraz głośniej słyszę, słyszę potworki.
Czekaj. Home set. Nie!
Też zaraz. Nie działa.
T kreska. T P A. Luxury. Na spawnem wysłało. Dzięki. T kreska. Set home. O, jest.
Ja mam home set.
Ja też mi się teraz zrobiło. Kreska.
Mam jaskinię.
Home. Dobra, home działa. Cały czas słyszę zombila, ale gdzie on jest, to ci nie powiem.
Nie. Jaskinia. Dobra, spadł.
Kurde, trzeba liczyć, ile odcinki trwają.
Ej, Ej, opuszczona kopalnia. Jej.
Ej, może...
<laughs> Nie. Mi się przypomina coś.
A, mi też.
Opuszczonymi kopalniami.
Ej, może tak robimy z widzem na złość, nie? I teraz kończymy odcinek. Nie no, żartuję, nie jestem taki wredny.
Nie mówię, ja już znalazłem złoto. Pierwszy odcinek już znalazłem złoto.
O. Jesteś hardcorem.
O, żelazo. Dobra, jeszcze chwilę. Jeszcze, jeszcze trzy cztery minutki, okej?
No dobra, dobra.
Muszę to pozwiedzać.
Tylko że... A, au, schoda rozwaliłem.
Co zwaliłeś?
Schód. Muszę jakoś tu drogę powrotną zrobić, nie?
A.
Jakby nas coś goniło.
A jeśli się zastanawiali, skąd mamy pieczonego kurczaka, to na, na spawnie było ten, świnka.
Hmm.
No i tam były darmowe mięsko.
Ej! Pajęczyny.
No bo jest opuszczona kopalnia.
Dobra, jest, jest tu takie schody są.
Żebyśmy się znowu nie zagrali. Tak w naszej jaskini rozpier...
Tit. O, wiesz, że już tam szłeś. Albo nie, to nie ty.
Kto?
Level górny. O, what the fuck, skąd się tu wziął? No co jest?
Jakie te kopalnie są epickie!
Padłem.
Oj.
Tak raz.
Ten...
Kock.
Pająk zabił chyba.
Nie, zombie. Idę po ciebie, idę po ciebie moje itemy.
A.
Ta, idę po ciebie moje itemy. Pozdro. Jaki zbagowany ten zombie.
Idę po was mojej te... Sorry, że cię e, teraz ten... E, poprawię, ale idę po was, moi temy.
Idę po ciebie. To jest y, encyklopedia Koksera, ma coś do mnie. Ma coś do mojej encyklopedii. Buja. <laughs>
Bujaka, bujaka.
Seks onanina.
Six onanina.
Złoto.
Tam są pajojajonki.
Ale ten? Ty trujące? Widzę cię.
Nie, to jest jeden pajo... To jest tylko jeden zwykły pajojająk. O! Ludzie, nie strasz mnie.
Ech, lubię kichać.
sto lat. Ciężki robot w kamieniołomach.
Sto lat, sto lat. Wyznaczamy termin ele- e, emerytalny sto lat.
O Boże! A ile lawy.
Chodź tu do mnie, widzisz mój nick?
Mm, nie za bardzo.
Kurde. To jest, to jest jezioro lawy.
Aha, dobra, wiem gdzie jesteś.
Z tego piździec jest trochę. O, creeper! Pa! Pa jaki! Uważaj! Uważaj!
What the f...
Uważaj! A się na mnie gapi.
Co za idiota.
On zrobił trzysta sześćdziesiąt.
Co za debil.
<laughs> Niby mają inteligencję.
Nie. Teraz są jeszcze głupszy. Teraz są jeszcze głupszy niż wtedy.
No, obniży... No, obniżyli ja I Q.
Dobra, chodź tu, Łuki, e.
Czekaj, to jest spawner pajączków świętych.
To potem go ten... W następnym odcinku go odkryjemy.
To co, kończymy już?
No.
O kurde. Czekaj, tylko tu sobie zejdę.
Nie ma zamiaru ryzykować.
O fuck. O fuck. Święty dyrt! <gasps> Diament! Diament!
Gdzie? To jest złoto.
Nie. Trolololo.
Ej, szkielet.
No Trolololo chyba. Gdzie? Where?
Happy mister Szkielet. Skeleton.
No to było Trolololo zwykłe. A myślałem, że to jest diamond. Kuźwa.
Dobra, to my się z wami żegnamy. Comment, subscribe and like it.
See ya, see ya w następnym odcinku.
See.
No i kolejne Trolololo, że to są diamenty, no.
Ej, dobra, see ya.